No nic, jest sobota, jeszcze ciemno, ale trzeba wyruszyć na podlodówkę. Spójrzcie, jaką mam fajną lampkę na głowie. I jasność, i ciemność, i jasność, i ciemność. Hehe, super, co? Widzimy się zaraz na lodzie. Jeszcze ciemno na dworze. Zazwyczaj nie atakuję, jak jest zbyt wcześnie, ale lód jest pewny, nie ma się o co bać. Może już będzie można włączyć kamerę. Wpadł taki krapiś do dziurki. Spadaj. O. Za chwileczkę wam wszystko powiem, co i jak. Jest ryba, jest ryba. Zaraz ją złapiemy. Gdzieś koło mojej mormyszki jest ta ryba, ale nie bardzo. Jest i drugi. Patrzymy na kiwoka. Deszcz na zewnątrz pada. Już coś jest przy mojej mormyszce. No jest, nie chcę wziąć. Wypracujemy ciebie delikatnie. No nie weźmiesz? Zaraz podejdziemy wyżej, zobaczymy, czy pójdziesz ty za tym. No już ma prawie w paszczu. No dawaj. Uparty nie chce wziąć. Nie wziął, odszedł. Nie ma się co dziwić, słuchajcie, jest... O, pojawił się znowu gdzieś tam troszeczkę niżej. Już do niego schodzimy. Zobaczmy zaraz, czy ten będzie chciał wziąć. No. Lekko dognij kiwoczek, a ja już cię zatnę.
No już ma prawie w paszczu i nie chce wziąć. Nie pasuje im coś. A jest tak, że zmieniła się strasznie pogoda. Jak słyszycie, na zewnątrz pada deszcz, jest brzydka pogoda. Wczoraj było pięknie, ciśnienie było... Dotknął już. Była przepiękna, słoneczna pogoda, wymarzona na ryby. A dzisiaj jest załamanie pogody, pada deszcz, jest pochmurno, strasznie tak ociążale. I może być to przyczyną tego, że te ryby dzisiaj będą bardzo takie ospałe. W ogóle nie będą się kręcić tak jak powinny. A mało tego, to nie dość, że dzisiaj pada deszcz i jest brzydka pogoda, jutro przyjdzie straszny wiatr, ma dmuchać około 60, w porywach do 80 km na godzinę i przygoni z północy znowuż bardzo zimne temperatury. Także u nas zima trzyma ostro, jak widzicie, siedzę na śniegu, przede mną kład w namiocie. Sprawdzę przy okazji ten namiot, czy tylko działa do tego, żeby było w nim ciepło, czy po prostu też chroni przed deszczem, czy jest wodoszczelny. Zobaczymy, czy przecieknie. Jak na razie już ponad dobrą godzinę pada deszcz, nic nie przeciekło. Tu mam ustawioną kamerę, próbuję tak przyobserwować, czy coś się dzieje, ale nic nie widać. No i na kamerze jest za głęboko, jest za mało światła, taka pogoda, jest za dużo śniegu na lodzie. Jak widzicie, w dziurze jak jest ciemno, to tam na dnie, jak wyłączę diody w kamerze, to już praktycznie nic nie widać. Ale chodzi o to, że włączyłem sobie kamerę, bo czasami fajnie zobaczyć, jak ryba przepływa. No i cóż, i sobie siedzę, zamiast w domu na kauczu, to radyjka sobie słucham i jest super. No. No to, o, trzeba ściszyć, bo będzie lipa. Cały czas się pokazują ryby. Na kamerze ich nie widać, bo o, jest gdzieś koło mnie i teraz nie wiem, czy... Oj, muszę ściszyć jeszcze bardziej, bo no, ja widzę, że ona podchodzi do mnie. Troszeczkę tak z boku jest jeszcze gdzieś, nie jest przy mnie. No i teraz próbuję ją skusić, no ale no nie mogę. Powiem wam szczerze, że niezła ulewa na dworze jest. Wszystko jest całe mokre.
O, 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 oko. No dawaj, dawaj ryba, no. Dzisiaj dwie ryby dopiero złapałem, ale myślałem, że może być gorzej. Nigdy jeszcze nie łapałem na tym jeziorze, nie wiem gdzie łapię, stanąłem. Tak mniej więcej jak mi powiedziano, koledzy gdzie mi powiedzieli, gdzie by próbować, no i próbuję. W namiocie cieplutko, suchutko, muzyczka leci. Jeszcze żeby tylko rybki chciały być i by było całkiem super. Ha. No dawaj, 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 dawaj. No ja ją widzę, no normalnie ją widzę, ona stoi. To jest krapi, na 100% to jest krapi, tylko po prostu nie chcę wziąć. Ale zamoknie mi kład cały. Ajajaj. Ale skubany, jak delikatnie podbija mormychę do góry. Jeszcze raz, no. Siedzi teraz, siedzi. Ha, ha. Pokazał się i siedzi. Pokaż się. O, jaki ładny krapiuch, patrzcie. Ale śliczny krapiś. Jaki piękny krapiczek. Amerykańska ryba. Jedna z takich bardzo <laughs> fajnych rybek. To jest dość duży drapieżca. Krapi. No ten akurat nie jest jeszcze gigantycznych rozmiarów, ale rybka bardzo cieszy. W tym czasie zmyka do wody. Bye bye. Ryba przyjaciel, wypuszczamy, nie jemy. Ale leje deszcz. Kurczę, ten namiot, żeby mi tylko nie przeciekł, bo jak mi zacznie przeciekać, to ja nie wiem, co ja zrobię. Spójrzcie na taką mormyszkę łowię z gumką. Nie wiem, czy widać, czy nie. Myślałem, że połowię do kamery, ale jest zbyt ciemno pod wodą. No normalnie ulewa. Uleje, usiece tak zwanie. Jedziemy w dół z tym tematem.
Daddy, this is Rita Bomo.
No coś trzeba wyłączyć radio.
You're listening to Jungle Jam and Friends.
Podchodzi ryba, namiot, powiem wam szczerze, zaczyna już konkretnie przeciekać w niektórych miejscach. Zwłaszcza na szwach. Już nabrał wody konkretnie. No. No, jedziesz, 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 jedziesz.
No bierzesz. Ha, nie chciał wziąć. No skubany, coś mi się nie podoba. Namiot zaczyna przeciekać. W tym miejscu już widzę przeciek jeden, w tym miejscu. Tam się zrobiła torba, podłożyłem <laughs> kartonik, ale widzę, że przecieka w tym miejscu. Zrobił się balon, nazbierało się wody. Tam na szwach już poprzeciekał cały. Tu mi gdzieś kapie, muszę nogę zabrać w bok. Tu kapie, tu w jednym miejscu kapie. Czyli namiot nie jest wodoszczelny. Jest ciepły, ale nie jest wodoszczelny. No nie ma się co dziwić, to jest na zimę, to nie jest na deszcz. On nie ma tropiku żadnego. Także dobra, muszę tutaj poprawkę zrobić, żeby nie przeciekał. W takich dość dziwnych zimowo-deszczowych warunkach chciałem pozdrowić Elżbietę z Łęczycy. Elżbieta z Łęczycy, masz pozdrowienia. O, prawie na kamerę kapło. Z przeciekającego namiotu zaborkowego w bardzo brzydką pogodę. Podlodówka w deszczu. Jeszcze raz pozdrawiam. Znowu się pojawiły ryby. To na 100% są krapi, bo one nie są przy dnie. Krapi, one sobie lubią tak, jak takie smutasy, pływać wyżej. Kilka stóp od dna. Nie mają ochoty brać. Można dźigować, można nie dźigować i kapie mi prosto w spodnie. Muszę gdzieś tak nogę odstawić na bok, bo tutaj to regularnie już leci jak z wanny. No jak ten nie weźmie, to... Ach, come on, ryba. Jest ulewa, normalna ulewa, regularna. Ryba nie chce w ogóle brać. Przypływają popatrzeć i odpływają. Wcale mi się to nie podoba. Siedzę okrakiem, bo przecieka. Ale film, kolejny, super film. Chyba zatytułuję te filmy Porażki Zaborka.
W jeden weekend pojedzie człowiek, to śniegu tyle, lodu i wody pod śniegiem, że nie idzie dojechać, a na następny film jest ulewa. Uleje usiece. Kruca fuks. No jeszcze te ryby nie chcą brać w ogóle. Jakiś z wami problem jest. Rzeczywiście przerzucę się na kanał hydrauliczno-spawalniczy chyba, bo trzeba zmienić mormyszkę na jakąś inną. Coś damy z zielonym. Taką o. Założyłem taką mormyszkę i sztuczną ochotkę. Ha, ochotka. Nie myślcie sobie, że to tak kiedyś było łatwo. Kiedy ja miałem te paręnaście lat, brało się wiaderko, z tatem jechaliśmy na małe stawiki w lesie, wycinało się dużą dziurę, trzeba było nabierać muł z dna, przez sito przepuszczać, żeby uzyskać przynętę. Teraz każdy jest kozak, pójdzie do sklepu wędkarskiego, kupi sobie żywą ochotkę i jest super. Kiedyś tak łatwo nie było. Ho, ho, wcale nie. Trzeba było się napracować, żeby uzyskać jakąś przynętę. Ja cię sunę, jak wszystko zaczyna przeciekać konkretnie. No, będę musiał podnieść sobie troszeczkę czułość, bo jest dużo mniejsza przynęta. Ajaj. Kilka ryb dopłynęło do tej przynęty i żadna nie chce jej wziąć. Ach, teraz to przegapiłem ja. Ale to nic, ona zaraz weźmie jeszcze raz. Bo to był agresor. Idzie, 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 idzie. No, żeby cię kurka w pół zgięło. Podejrzewam, że gumkę ściągnął. Idzie któryś znowuż chętny? No, zebrała się brygada kozaków i nie chcą skubać. No dawaj, dawaj.
Zabrał gumkę, na 100% zabrał gumkę. Nażarł się silikonu i nie chce dalej już kąsać. Te ryby się ze mną droczą. Wziąłem drugą wędkę, założyłem blaszkę Halisukula a z gumką i też podchodzą do tego dość zaciekawione i w ogóle nie chcą zakąsnąć. Te ryby mają swoje fochy. Nie chcą brać i nie będą brały. Jest założona czwarta mormyszka. Do tego teraz dałem robaka mięsnego, znaczy szerszenia. Larwę szerszenia. No i ja je widzę. I teraz dajmy na to, każdy neguje łowienie z sondą. Ten, który nie łowił. Jeżeli masz sondę, pierwszy raz, powtarzam zawsze, od początku każdemu, kto zaczyna. Pierwszy raz za bardzo nie będziesz wiedział, o co chodzi, drugi raz już będziesz kumał bazę i zaczynał łowić, za trzecim razem już nie wyjdziesz na lód bez sondy podlodowej. No i przeważnie kiedy łowimy, to przy dnie. Wszystko przy dnie. A tutaj na przykład dzięki temu urządzeniu widzę te ryby, które są tutaj, to są krapi. One są zawsze wyżej od dna. I teraz jakbym nie miał sondy, ja bym nie wiedział, na jakiej głębokości, ile od dna te ryby są. A tak przynajmniej widzę, że są, ale nie biorą. No i jest teraz taki problem. A zaczyna się troszeczkę przejaśniać. Patrzę tu na mapę, na radar. Zaraz go przesunę jakoś, spróbuję. Mam, widzicie? Minął jeden front. Minął jeden front atmosferyczny. Tutaj ten z góry. O, ten minął. I teraz mam jakieś godzinę, może półtora godziny, zanim przyjdzie następny deszcz. Zaczyna wiać kolejnie, konkretnie, a teraz dosyć, dosyć mocno zaczyna wiać. I jest taka sprawa, że chyba będę musiał się zwinąć. Uda mi się teraz zwinąć na sucho, na sucho dojadę do brzegu. Jeżeli przeczekam te półtora godziny, przyjdzie kolejny deszcz, on będzie padał do późnego wieczora. Namiot już jest przemoknięty, ostro kapie.
No i cóż, kolejny raz nie udało się połapać ryb. Film i tak wstawię, i tak. Kiedyś było pytanie, czy są ryby, czy nie, czy wstawiać. Powiedzieliście, żeby wstawiać. Jak widzicie, przyjechałem pełen nadziei, że połapię fajnie ryb. Jednak pogoda zrobiła swoje, ryby się pokazują, ale nie chcą brać. No i jest jak jest. Nie ma ich na haku. Może dla mnie w tym roku ta zima nie jest zbyt sprzyjająca i na to wygląda, że będzie lepiej z łódki, jak przyjdzie już otwarta woda. Tymczasem zaczyna nieźle szmatą od namiotu już telepotać. Ach, i chyba będę się zwijał, wiecie co? Naprawdę zwijam się. Nie chcę po prostu później przemoknąć i wracać w kolejnym deszczu. Teraz na razie przestało, więc jest jak jest. No nic, wszystko spakowane, nic nie zostało. Nie pada. Rano jak jechałem, to wszystko było zamarznięte, teraz jest znowu chlapa. Ale się zapada. Spójrzcie, ile jest w jakimś błocie. Udało mi się przyjechać na sucho. Zaczyna znowu lekko mżawić. Za jakieś pół godziny idzie następna potężna chmura, będzie znowu padać konkretnie. A ja suchutki dotarłem. No trochę mi to plany pokrzyżowało, bo miałem zostać do wieczora. No ale namiot przeciekał. Ryby nie chciały brać, podchodziły, nie chciały brać. Nie wiem, teraz ten sezon w tym roku, ten zimowy sezon na podlodówce to mam jakiś pechowy. Nie mogę trafić, żeby fajnie połapać ryb. Raz udało się na siei połowić, a tak poza tym to jest... Ale to zawsze, jak to mówią, co złe, to później jest dobre, czyli podejrzewam, że jak przyjdzie otwarty sezon, na otwartej wodzie sezon, no to woda zapłaci dla zaborka. A tymczasem, no, zima się jeszcze nie kończy u nas, tak jak mówiłem wcześniej w namiocie, od jutra potężny wiatr przyciągnie znowu zimny front atmosferyczny. Także jeszcze się na pewno zobaczymy na siei i gdzie indziej. Może jeszcze się uda połowić w tym roku z tego lodu.
Tak człowiek zawsze pełen nadziei jedzie, pełen. Tak sobie myśli, a jakieś nowe jeziorko, na pewno dam radę. No trudno. Chcecie, oglądacie, nie chcecie, nie oglądacie. No to już zależy od was, ale ci, którzy są ze mną od początku lub od dawna, wiedzą, o co chodzi. Raz są ryby, raz ich nie ma. A dzisiaj akurat też ich nie było, za co bardzo was przepraszam i siebie. Ktoś odda za bilety, bo <laughs> tak nie może być. Nie, zmiana pogody jest tragiczna. Wczoraj było przepięknie. Chłopaki nawet na zawodach ryb wczoraj połapali ładnych ryb, a dzisiaj to tak samo. Lipa, zwinęli się wcześniej z zawodów. Nie było sensu, wiedzieli, że nie wygrają. Dali se siana, zwinęli się. A ja tymczasem jadę do domu. Muszę w garażu rozłożyć namiot, włożyć słoneczko, niech schnie cały mokry jest. A tymczasem serdecznie was jeszcze raz i gorąco pozdrawiam. Trzymajcie się do następnego razu. Może będą ryby. Może to fatum minie. Dzięki, że byliście. Cześć.